Znacie powiedzenie, że jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. Tak się składa, że w przypadku kasków motocyklowych to powiedzenie sprawdza się idealnie i tak jak młotek jest uniwersalnym narzędziem, czasem śrubokręt jednak może się przydać. I przekonajcie się sami, jak to się sprawdza w kaskach motocyklowych.
Dobrze, wyobraźcie sobie hipotetyczną sytuację. Jesteście posiadaczami wspaniałego rumaka. Motocykla generalnie. I wchodzicie do sklepu i podajecie sprzedawcy uśmiechniętemu hasło. Poproszę najlepszy kask. I okazuje się, że sprzedawca poda wam najlepszy kask w jego opinii. Może się okazać, że nie zada wam pytania, jakim, no właśnie, jakim motocyklem jeździsz.
Najlepszy do czego?
I okazuje się, że kaski motocyklowe, tak jak wspomniałeś w zajawce, <laughs> są różne do tak. różnych pojazdów.
Słuchajcie, jeżeli będę jeździł motocyklem turystycznym, najlepszy dla mnie będzie kask turystyczny. Jeżeli Krzysiek jeździ motocyklem sportowym, będzie dla niego kask sportowy. Jakby wiem, że żyjemy trochę w świecie, gdzie przychodzimy do sklepu i mamy wrażenie, że każdy sprzedawca to jest kawał takiego skurczybyka, który chce nas oszukać i sprzedać najdroższą rzecz.
To nie jest to samo.
Ale coraz częściej spotykamy się ze sklepami motocyklowymi, gdzie naprawdę ludzie jeżdżą po świecie, po różnych szkoleniach, yy, wiedzą naprawdę wszystko o tym, co mają na miejscu, po to, żeby Wam jak najlepiej doradzić, bo wybór jest...
Zadowolony klient wraca.
Tak, dokładnie. Wybór jest przeogromny i znaleźć coś takiego dla siebie jest bardzo ciężko.
Dobra, uniwersalność, jak wiemy, rzadko się sprawdza. I rzeczywiście w świecie kasków motocyklowych uniwersalność też właściwie już przestaje powoli istnieć. I okazuje się, że kask od kasku może się bardzo różnić. To nie jest to samo. Dobra, do rzeczy. Jeżdżę motocyklem typu cruiser, chopper i jakby rututnia. Bardzo lubię, szanuję takie motocykle i chciałbym sobie kupić na niego kask. I gdybym się zdecydował, drogi Bartoszu, na kask sportowy, to co by się wydarzyło? Na przykład taką oto pistę.
Na pewno pięknie wyglądałbyś pod kolumną Zygmunta. To jest fakt. Natomiast słuchajcie, mamy kask bardzo sportowy. Zastanawiam się, czy jest w ogóle jakiś kask trochę bardziej sportowy niż ten. Natomiast jest on przygotowany do bardzo mocno pochylonej pozycji. Zobaczcie ten spoiler. Aerodynamika, wentylacja zadziała tylko w momencie, kiedy jesteście bardzo pochyleni. Wycięcie wizjera też jest w taki sposób, żeby przy tej mocno pochylonej pozycji widzieć, co trzeba, a nie przy pozycji wyprostowanej. Dodatkowo sama wentylacja. Słuchajcie, to jest może abstrakcja dla wielu z Was, natomiast tu nie ma regulacji otwieranie, zamykanie w czasie jazdy, tylko wentylacja jest, wyciągane są zaślepki gumowe. Jak jedziesz na tor, nie potrzebujesz otwierać, zamykać wentylacji, bo widzisz, jakie są warunki, zanim zaczniesz sesję.
Kolejną bardzo ważną rzeczą, o której wspomniał Bartek, właśnie jakby zaczął nie mówić, to jest to, jak ta wentylacja będzie cyrkulować, kiedy ja ten kask wsunę na swe sklepienie. A patrzę tylko, czy tam się wsunę. Wsunę. O, uwaga, idę!
O, pomocy nie widzę, jest.
Otwieranie, zamykanie wizjera to też jest ważne, bo tutaj jest takie raczej dwa położenia.
Znaczy, są tylko dwa położenia.
W czasie jazdy na torze raczej nie potrzebujecie tej mikrostrzeliny, bo albo macie wizjer otwarty, albo macie całkowicie zamknięty. Prosta sprawa.
Więc ja go zamknę, nic nie będę przez chwilę widział, ale chciałbym, żeby Bartek pokazał wam jak
Przy okazji wizjera, jak jesteśmy, e, całkowicie płaski, po to, żeby zamontować zrywki, no bo zrobicie sobie powiedzmy kółko zapoznawcze przed wyścigiem, chcecie zerwać zrywkę, żeby mieć całkowicie czystą szybę, bo nie ma czasu, żeby ktoś podbiegł i, i, i przetarł wam szybkę, więc to jest stricte sportowe rozwiązanie. Co miałem pokazać?
o wentylacji, jak ona przebiega, jak ją mam na głowie.
O wentylacji. Słuchajcie, wentylacja jakby idzie tędy, jakby tutaj są dwa główne kanały. Jeżeli Krzychu będzie tak wyprostowany i będzie spoiler, który z tyłu ma za zadanie powodować, tworzyć podciśnienie, jeżeli on będzie w ten sposób, to podciśnienie będzie słabe. Jest stworzony tak, żeby ten kask był mocno pochylony, dzięki temu wyciągane jest to nieświeże, zużyte powietrze. Wloty powietrza, jak zobaczycie z przodu, wcale nie są jakieś wielkie. Kiedyś, powiedzmy w latach tam początek dwutysięcznych, mieliśmy ogromne wloty powietrza w kaskach, e, które jak było zamknięta ta wentylacja, strasznie szumiały. Teraz technologia pozwoliła na to, żeby zrobić małe wloty, spore wyloty. E,
Tlenu mi brakuje.
w kasku sportowym to niemożliwe.
O! O, nie może być. Ale słuchajcie, wracamy do rzeczywistości.
Rozwiązanie kolejne sportowe, z którego Krzysiek na chopperze, cruiserze raczej nie skorzysta, to jest y, ustnik do camelbaga. Raczej podejrzewam, że w kurtce tradycyjnej Krzyśka nie ma w ogóle nawet miejsca na camelbag. Po prostu. Więc kask sportowy zostawmy dla sportowców albo ludzi z aspiracjami jeżdżenia po torze.
No dobra. Teraz zobaczcie, co się wydarzy. R P H siedemdziesiąt. Mogę go no- założyć normalnie. W sensie moje oczy są tu, a nie tu.
Mhm.
Dobra.
Ważna rzecz. Zobaczcie, jak inaczej jest skonstruowana wentylacja. Przede wszystkim ona, wloty powietrza są skonstruowane tak, że zadziałają przy prostej, wyprostowanej pozycji, czyli w takiej, jakiej Krzysiek będzie jeździł na swoim rutututniu. Yy, przy pochylonej pozycji za to, jeżeli ktoś by chciał mieć turystyczny kask na sportowym motocyklu, w pewnym momencie pochyla i tak, po pierwsze, wzrokiem zaczepiacie o górę wizjera, co jest raczej mało komfortowe, bo nie widzicie, dokąd jedziecie.
Nie widzę dotąd.
Dalej, tak. No jakbym był kobietą, to by było fajnie, jakbyś dotąd widział. Nie zawsze warto wyżej. E, natomiast wentylacja niestety nie zadziała dobrze, z tego względu, że otwory nie są stworzone do pracy w takiej pozycji. Jakby bez sensu, naprawdę. E, blenda podnosi wagę, a i tak na torze nie będziecie mieli czasu jej podnosić i opuszczać.
Uff.
oddychać. Za to, słuchajcie, jeżeli rozmawiamy o kaskach na podobnym poziomie, słuchajcie, niezależnie czy jeździcie kaskiem, yy, kaskiem, <laughs> motocyklem turystycznym czy sportowym, o bezpieczeństwo się martwić nie, może, nie musicie. Z tego względu tak, i pista, i pista, która jest kaskiem typowo sportowym, i R P H siedemdziesiąt, którego tutaj mamy, mają wyciągane awaryjnie policzki, czyli rozwiązanie, które zostało stworzone z myślą o ludziach, którzy jeżdżą po torze, zaadoptowane do codziennego, normalnego funkcjonowania.
I mają zapięcie typu D D.
Tak, dokładnie. Więc dla kogoś, kogo będzie uwierać w szyję, w krtań, jakby nie musi się tego obawiać.
Dobra, przejdźmy do teraz do takiego tematu, który jest ciekawy. Czyli mamy inspektora gadżeta. Po co taki kask?
Rozmawialiśmy przed nagraniem tego, tak, tak naprawdę chwilę, bo
Ustaliliśmy wspólne zeznania.
niestety ja nie rozumiem kompletnie idei kasków szczękowych. Ja wiem, że sprzedaje się ich multum, że są ich fani i na pewno w komentarzach tam pod spodem zaraz posypie się gradobicie, że jakim cudem możemy mówić, ale tak.
Fala hejtu.
Powiedzmy, yy, pierwszy temat, ludzie noszący okulary. Słyszałem teorię mówiącą o tym, że jak ma się kask szczękowy, to nie trzeba ściągać okularów do zakładania kasku.
Bartek, nie trzeba, tylko trzeba kupić sobie kask, który jest dwa rozmiary za duży. I wtedy wejdą.
Wtedy wejdą, tak. Wtedy nawet dziewczyny mogą mieć warkoczyki i kucyki, to też będą mogły zakładać dwa razy większy kask.
Tak.
I nie będzie psuło fryzury.
Nie no, generalnie rzeczywiście okulary przy zakładaniu kasku otwartego, jakim ten kask staje się po otwarciu szczęki, nadal będą, yy, no, przepraszam, trudne lub ewentualnie niemożliwe.
Yy, tak. Znaczy, dokładnie, no. A jak będzie kask dobrze dopasowany, to zakładając i tak te okulary stracicie, zrzuci wam z, z głowy, więc bez sensu. Yy, dostawcy pizzy. To jest dobry temat.
To jest najlepszy target na ten typ kasku. To są ludzie, którzy spędzają w takim kasku całe dnie i nie chcą go zdejmować za każdym razem, kiedy wchodzą do biura i sprawdzają, czy jest pan Kowalski, czy nie ma pan Kowalskiego, czy mam do niego paczkę, czy coś innego. Więc wtedy taki
Ale powiem tak. Mieszkam w starym bloku, trzecie piętro bez windy i nigdy żaden dostawca nie wbiegł do mnie na górę w kasku szczękowym.
nie dotarł.
Więc <laughs> myślę, że porzucają to na, albo na półpiętrze.
No dobra. Ja słyszałem o takich teoriach. Wypalam papieroska na stacji benzynowej, ewentualnie jem hot doga, wypijam coś yy, i może to ma sens wtedy.
Yy, tak. Ewentualnie jak jedziesz gdzieś i są piękne widoki i chcesz je podziwiać yy, nie przez wizjer, to możesz sobie otworzyć i kontakt z naturą, nie? To tak nie ma.
Większego otworu wentylacyjnego niż ten nie ma w innych kaskach.
Tak, no ale właśnie, o, zobaczcie, jakby tak pewien schemat reklamy i cała komunikacja, jeżeli chodzi o kaski szczękowe.
Podwójna homologacja wtedy, pamiętajcie.
Ludzie, którzy jeżdżą turystycznymi sprzętami, zazwyczaj takie sprzęty mają wielkie, największe możliwe szyby turystyczne, ale nagle taki człowiek zaczyna poszukiwać kasku z najlepszą możliwą wentylacją.
Dotąd. Wentylacją, bo za tą szybą ona nie działa w ogóle.
Więc tak, więc nagle się okazuje, że jeżeli by wziąć, jakby zlikwidować tą akcesoryjną wielką szybę, to w każdym kasku by była wentylacja, nie potrzeba kasku szczękowego.
Tak. Uwielbiam gości na Goldwingach, którzy w czasie jazdy palą papierosa. Tam naprawdę nie wieje.
Za tą szybą. Dobra. Ustaliliśmy, co następuje.
Tak.
Kaski są konstruowane do określonej pozycji i funkcji na motocyklu. Jeżeli wejdziecie do sklepu, ważne jest, żebyście zakomunikowali, jakim motocyklem zamierzacie przemierzać nasz lub inne ościenne lub nawet daleko odległe kraje.
Nawet niezależnie od tego, jakim motocyklem, jeżeli powiecie człowiekowi, który będzie stał po drugiej stronie, jakby czego oczekujecie od kasku, albo w jakich warunkach po prostu będziecie wykorzystywali i co będziecie robili, on wam pomoże.
Ja bardzo lubię to określenie, w jakiej pozycji będziecie używali tego kasku.
Jak to? Po Bożemu, ciemno, zgaszone światło.
No dobra, okej. Okay. Więc kask do pozycji pochylonej nie będzie sprawdzał się w pozycji wyprostowanej, kask do pozycji wyprostowanej nie będzie działał w pozycji pochylonej.
Tak.
W pozycji pochylonej w kasku do pozycji wyprostowanej nie będziecie nic widzieć.
Dokładnie. Tak.
Na przykład. Albo wentylacja nie będzie działać.
I słuchajcie, idealny przykład takiego kasku. E, Nie wiem, czy ty pamiętasz, niektórzy widzowie pewnie nas nie tego nie pamiętają, G T R pierwszej generacji, który wchodził.
Pierwszej generacji, tak.
Słuchajcie, bardzo dużo ludzi po zakupie tego kasku narzekało, że on nie ma w ogóle wentylacji, ale jego kształt był na tyle agresywny,
Kask legenda. Wentylacji. I nazwa! Gran Turismo.
tak, był na tyle agresywny, że ludzie myśleli, że to jest kask sportowy z blendą, ale okazywało się, że ta wentylacja przy pochylonej pozycji niestety nie działała jak trzeba i po prostu ludzie źle wybrali kask przez to, co...
I R. Kask sportowy! Tak. Tak, i stąd się wzięło jakby fama internetowa, że w tym kasku wentylacja jest słaba. Wentylacja w tym kasku jest rewelacyjna, tylko nie można jechać z złożonym zaowiewką.
Tak.
I tyle. I chyba to jest wszystko, co mieliśmy do przekazania w tym filmie.
Myślę, że tak. A jak czegoś, co, czegoś zapomnieliśmy, to zaraz dokręcimy.
Jakby co, to dokręcimy. To pa, subskrybujcie nas!
I kto się na nim podpisał z przodu?
Valentino.
Valentino Rossi.
Nie, taki nieznany gość w moim wieku w sumie.
E, wiem, że... Wiecie co?
No, rok młodszy ode mnie.
Nie ma co kojarzyć, jedyne z czego jest znany to jest Monster taki pomarańczowy z jego logo. To ja tylko stąd go kojarzę.